Gdy Jan Chrzciciel zobaczył zbliżającego się Jezusa, oświadczył: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. On jest tym, o którym powiedziałem: Po mnie przyjdzie mężczyzna, który istniał przede mną, ponieważ był wcześniej ode mnie. Ja go nie znałem, lecz dlatego przyszedłem chrzcić wodą, aby tak został objawiony Izraelowi. Jan zaświadczył również: Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jakby gołębica i pozostał na nim. Ja wprawdzie go nie znałem, lecz ten, który posłał mnie chrzcić wodą, zapowiedział mi: Gdy zobaczysz, że na kogoś zstępuje duch i na nim pozostaje, wiedz, że on będzie chrzcił Duchem Świętym. I zobaczyłem to, więc poświadczam, on jest Synem Bożym. Misja Jana Chrzciciela. Oto drugie świadectwo Jana Chrzciciela, tym razem bardziej szczegółowe. Jan wyjaśnia misję Jezusa, a także swoje powołanie. Jezus jest barankiem Bożym, który gładzi grzech świata. Obok objawienia, jakie Jan otrzymał od Boga, jest to z pewnością echo prorockich zapowiedzi Izajasza i Jeremiasza, gdzie Mesjasz ukazany jest jako ten, który weźmie na siebie winę świata, aby dokonać odkupienia. To, co nie było możliwe w ekonomii Starego Przymierza, stało się możliwe, gdy Jezus przyszedł do swoich i spełni się w Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu. Mimo że Jan mówi o grzechu w liczbie pojedynczej, chodzi mu o sumę wszystkich grzechów, o całą winę świata, która oddziela świat od Boga. Przedstawia też swoją misję, którą otrzymał od Boga, a którą jest wskazanie na Jezusa, Syna Bożego. Bóg posłał go, podobnie jak wszystkich proroków, których misją było przygotowanie drogi Mesjaszowi. Panie Jezu, Baranku Boży, dziękuję Ci za to, że wziąłeś na siebie całą winę świata, także moje grzechy. Proszę Cię, abyś omył mnie w swojej przenajświętszej krwi i przyprowadził do domu Ojca. Amen.